Witajcie. Za każdym razem, gdy kładę się spać, myślami wracam do momentu, kiedy przeżyłem śmierć kliniczną. I za każdym razem tych myśli jest coraz więcej, coraz więcej wspomnień przybywa. Chciałbym wam opowiadać o tym, co się wydarzyło, co jest podczas śmierci klinicznej, co się dzieje, jakie to miało wpływ na moje życie. Zachęcam was wszystkich do subskrypcji mojego kanału i do słuchania. Każdej nocy, gdy zasypiam, wracają w snach wspomnienia. Wspomnienia z tamtego czasu. Pamiętam wyraźnie, jak unosiłem się nad własnym ciałem w sali operacyjnej, gdzie widziałem tych wszystkich lekarzy, pielęgniarki, ten chaos panujący w tej sali, gdzie reanimowali mnie, chociaż nie wiedziałem, że to moje ciało, bo czułem się tak, jakbym był powietrzem, jakbym się unosił w powietrzu i bym był powietrzem. Czułem się jednością z tym. Słyszałem w uszach takie buczenie, rozmowy tych lekarzy i nic poza tym. Aż w pewnym momencie, w pewnym momencie mm, rozjaśniało wszystko. Rozjaśniło się, rozjaśniało się cała sala. Pojawiła się postać, która emanowała taką miłością, ciepłem. Wiedziałem, że to jest Jezus, wiedziałem, że to jest Bóg, bo czułem taki błogi stan, taką miłość, panował taki sposób, spokój. Nie czułem bólu, mimo tego, że przed chwilą, przed momentem jeszcze widziałem tą panikę, która tam była w sali, ten chaos. A tak nagle ogarnął mnie taki błogi stan spokoju, taki błogi stan miłości, wręcz miłości. Poczułem, że jestem w domu. Naprawdę poczułem, że jestem w domu, że jestem wśród swojego taty, przy swoim tacie. Nie pamiętałem żadnego ze swoich znajomych, z bliskich, z rodziców. Nie widziałem takich osób. Widziałem jedynego, jednego Boga żywego, Jezusa Chrystusa, który był przy mnie. Emanował miłością. W pewnym momencie, mm, w pewnym momencie coś się zaczęło dziać. Pojawiło się to ciało, które leżało tam wtedy w sali operacyjnej i siła, siła, pewna siła wciskała mnie w to ciało, ciało. Ja się broniłem, bo wiedziałem, że ja nie chcę tam wejść, nie chcę tam wejść, bo tam mi było dobrze, tam był mój dom, tam się czułem bezpiecznie, ale ta siła napierała na mnie, wciskała mnie w to ciało. I w pewnym momencie się obudziłem. Obudziłem się, okazało się później, że minął rok śpiączki. Ja otworzyłem jedno oko. Minął rok śpiączki, otworzyłem jedno oko. I wiecie, co się zaczęło dziać? Ja straciłem pamięć, całkowicie straciłem pamięć. Przeżyłem cztery operacje mózgu, przeżyłem sepsę, przesunięcie mózgu o dwa centymetry.
Mam niedowład lewostronny. No nie chodzę. Ale wiecie, co się stało? To było w Brukseli. W Brukseli wypadek się stał. Pierwszą osobą, która do mnie przyszła po tym, jak straciłem pamięć, był polski pastor, który siedział przy mnie i czytał mi Biblię. Ja nie wiedziałem, nie znałem języka polskiego, nie znałem żadnego innego języka. Słyszałem dookoła tylko francuski, belgijski, nic poza tym. Wiedziałem, że wyrwali mnie z domu, że zabrali mnie, a teraz mam cierpieć. Otworzyłem jedno oko, nie mogłem ruszyć ani ręką, ani nogą. Mówiłem sobie w myślach, czemu tato, ja chcę wrócić. A pastor siedział, czytał mi Biblię. Wiecie, co się stało? Zacząłem rozumieć polskie słowa. Zacząłem rozumieć polskie słowa. Zaczęło do mnie to docierać. Zostałem natchniony Duchem Świętym. Później się okazało, że rodzice mnie odnaleźli po siedmiu latach mojej nieobecności w Polsce, gdzie ja nie miałem dokumentów. Nie wiedziałem, jak się nazywam. Leżałem po operacjach, oddychając przez krtań, karmiony dojelitowo. Nie wymówiłem ani jednego słowa. Oni mnie tam odnaleźli. To był cud. To był pierwszy cud, gdzie Bóg zadziałał. Kolejnym cudem było to, że przewieźli mnie do Polski i się okazało, że mam synka. Mam synka, który mnie nie znał, bo urodził się, gdy mnie nie było w Polsce. Cud drugi. Zaczęły dziać się cuda. Zaufałem Bogu, bo zrozumiałem, że miał swój plan w tym, abym przyszedł na świat jeszcze po raz drugi, że mam jakąś misję do spełnienia na tym, na tym świecie. I się okazało tak. Tato mi zmarł, zostałem z mamą sam. Mam synka. Wtedy zrozumiałem, że żyję dla mamy i dla synka i że Bóg daje mi siłę i da mi tą siłę, tą mądrość do tego, żebym był dla niej wsparciem. Mimo tego, że mnie nie stać na rehabilitację, mimo tego, że piszę do was tysiące próśb o pomoc i błagam o każdą złotówkę, to wierzę, że Bóg w tym jest, że dotyka się waszych serc, że mi pomagacie. Ale myślami wracam do tamtego momentu, do tamtego momentu, kiedy byłem po tamtej stronie. I wiecie co? Na obecną chwilę nie boję się śmierci, nie, bo, nie boję się bólu, wypadków, bo wielokrotnie wywracałem się podczas rehabilitacji. Wielokrotnie się wywracałem, ale Bóg jest przy mnie. Zaufałem Mu w pełni, oddałem w pełni Mu swoje życie, bo mimo tego, że straciłem pamięć, nic nie potrafię, nie mam znajomych, przyjaciół, bo nikogo nie pamiętam, to On jest cały czas przy mnie, daje mi tą siłę, daje mi to poczucie obecności swojej i wiem, że tam na mnie czeka. Nie boję się bólu, nie boję się śmierci, nie boję się wypadków, nie boję się chorób, bo nie może mnie nic gorszego stać niż, niż śmierć. A wiem, że nawet po śmierci ja będę czuł, czuł się jak w domu, bo On tam jest.
Teraz walczę, walczę o to, żeby być samodzielnym, żeby móc wspierać mamę i synka. Piszę do was te tysiące próśb, bo wiem, wiem, że mi pomożecie, wierzę w to, po prostu wierzę w to. A dzięki waszej pomocy, dzięki pomocy Boga, wierzę, że nie ma rzeczy niemożliwych. To dzięki wam i Bogu, który nad tym czuwa, po tych kilku latach intensywnej rehabilitacji zacząłem robić pierwsze kroki, co dla lekarzy było w ogóle nie do pomyślenia. Powiedzieli mi od razu po tej śpiączce, po tych operacjach, że nigdy pan nie będzie sprawny, a już na pewno nie będzie chodził. A sami zobaczcie, ja po tych latach schodzę po schodach, pójdę do łazienki, sam, sam. Chwała Bogu za to. Ja cieszę się, kiedy mogę mówić, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Staram się mówić to każdemu, bo wystarczy zaufać. Zaufać i poczuć się, że jest się bezpiecznym, a On wysłucha. On jest przy nas cały, każdego dnia. On ciebie kocha. On ciebie kocha ponad wszystko. I pamiętajcie, że nawet po tamtej stronie On jest i macie tam swój dom. Ale najważniejsze jest to, żeby kierować się miłością w życiu. Ja zauważyłem to, że jeżeli dajesz miłość drugiej osobie, jeżeli dajesz dobro, to takie samo dobro albo i większe otrzymujesz. Bo ja nie zasłużyłem pewnie na drugą szansę. Pewnie byłem zły w życiu. Tak mi opowiadała mama przynajmniej. Bo grzeszyłem. A mimo to ojciec mnie przyjął tam w niebie. I wierzę, że jest niebo, że jest piekło. Nie wierzę w takie kościelne rzeczy typu księża, papieże, różańce. Nie wierzę w to, bo tego nie było i ja miałem tą styczność z Jezusem. Nie wierzę w katolickie kościoły, no niestety, tak muszę powiedzieć śmiało, prosto z mostu. Nie wierzę w to, wierzę w to, co jest w Biblii napisane. Wierzę w to, że na przykład Maria była zwykłą kobietą, nie była jakąś osobą, do, przez którą można iść do Boga. Tylko Jezus jest pośrednikiem. Wiem bardzo dobrze, bo z Nim rozmawiam każdego dnia. Jest obok mnie, przy mnie cały czas. Tylko Jezus jest pośrednikiem. Nie wiem, co ludzie sobie ubzdurali, że są święci, przez których można iść do Boga. Obrazy, rzeźbi, bałwochwalstwo. Jest tylko Jezus. Tylko Jezus jest pośrednikiem do Boga. I po co mamy się spowiadać i zwracać do innych ludzi, przez innych ludzi do Boga, jeżeli możemy to zrobić bezpośrednio. I pamiętajcie, z każdym problemem, ale to z każdym, tak jak mój, że śmierć kliniczna, że te wszystkie operacje mózgu, co dla człowieka po prostu byłoby nie do pomyślenia, że to można przeżyć, bo to jest tyle cierpienia. Leżenie dwa lata bez ruchu, ruszając jedynie okiem, rok śpiączki, później całe życie walki, kilka lat walki, to jest nie do przeżycia. Gdyby nie on, to ja bym się dawno poddał, a się nie poddaję i nie poddam. Zacząłem robić pierwsze kroki i będę walczył.
Potrzebuję waszego wsparcia, ale wierzę, że Bóg was dotknie. Dziękuję wam za wszystko, co dla mnie zrobiliście do tej pory, co dla mnie robicie. Niech was, niech was Bóg błogosławi. Błogosławcie swoim wrogom, swoim nieprzyjaciołom. I dziękuję, dziękuję za to, że jesteście ze mną. Zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, do oglądania moich odcinków. Piszcie, o czym chcielibyście pogadać, co wam się podoba, a co nie. Ja jestem otwarty na wszystko. Wychodzę do świata z Bogiem. Życzę wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.